Bo czas, czas marnuje Ciebie. Dobra. To zaczynam nadawać na wszystkich trzech kanałach. Znowu to jest takie moje wyzwanie. To jest takie moje wyzwanie. Mm, ale człowiek się uczy cały czas. Dzień dobry, dzień dobry. Live dziesiąta zero jeden. Drogi TikToku, wczorajszy się nie zapisał. Ja się uczę. Sorry, sorry. Mm, nie wiedziałam, że muszę tam coś specyficznego kliknąć, żeby on się zapisał. Wydawało mi się, że się będzie zapisywał. Jak zwykle, a jak zwykle, jak od dwóch dni na trzech kanałach, czyli dzień dobry TikToku, dzień dobry YouTubie, dzień dobry Instagramie. dziesiąta zero jeden plus minus minuta codziennie od poniedziałku do piątku, znaczy live o tym, w jaki sposób skupić się na dzisiaj, o przydatnych kompetencjach, o tym, w jaki sposób sprawić, że nasze życie jest bardziej, że lepiej wykorzystujemy je i że faktycznie budujemy je takie szczęśliwsze dla nas. Tak patrzę na siebie, bo na każdym wyglądam trochę inaczej, bo inny aparat, inny chyba trochę filtr, inne wszystko, ale to jest też zabawne i to jest też element bawienia się w ogóle kamerami. Więc dzisiaj taki temat, nie marnuj czasu, bo czas zmarnuje Ciebie. I to jest bardzo poważny temat, dlatego że to się, to się wydaje takie oczywiste, że czas jest naszym najważniejszym zasobem, ale to warto sobie uświadamiać i warto wyciągać z tego wnioski. Dzisiaj Ci wyciągnę, dam Ci kilka podpowiedzi, w jaki sposób sprawić, żeby Twoja doba się rozciągnęła. Ja jestem mistrzynią zaginiania czasoprzestrzeni. Jestem znana z tego, że wydobywam z doby dużo więcej, dużo, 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 dużo niż wiele osób, a mimo wszystko cały czas się jeszcze uczę i optymalizuję tego, dlatego że mm, są... Ja mam bardzo duży apetyt na życie i to też sprawiło, że nauczyłam się w pewnym momencie zarządzać czasem bardzo dobrze, właśnie ze względu na to, że chciałam upchnąć w dobę jak najwięcej, bo mam przepiękne pasje, mam wspaniałe, wspaniałych bliskich, mam, mam dużo pracy, dużo fascynującej pracy, mam zespoły, no dużo się tej i cały czas się rozwijam i dużo się, i jestem kinomaniakiem, no dużo jest takich rzeczy, mimo że nie chodzę do kina już, ale to jest na inny ten, no bo rzadko chodzę, w Portugalii jest inaczej. I z tego względu nauczyłam siebie i uczyłam przez te dwadzieścia trzy lata bycia trenerem, w jaki sposób optymalizować siebie w czasie, a teraz widzę w dobie dopano, dopan, dopa, dopa, dopamina, czyli dopaminowych, dopaminowych różnych bodźców, które, które nas zabijają i kuszą, to jest jeszcze trudniej. Dzisiaj jest drugiego kwietnia. Nie wiem jak tobie, ale mnie te pierwsze trzy miesiące minęły tak. I to, co jest bardzo ważne, o czasie możemy myśleć przez dwa pryzmaty. Po pierwsze, musimy sobie uświadomić, że z wiekiem zaczynamy go odczuwać inaczej. Co to oznacza? Oznacza to, że jak mam czterdzieści sześć lat w tym, w tym roku, to dla mnie rok życia to jest jedna czterdziesta szósta życia.
Dla mojego syna, który ma czternaście lat, piętnaście lat w tym roku, to dla niego rok życia to jest jedna piętnasta życia. Więc odczuwanie czasu się zmienia z wiekiem i to jest zupełnie normalne i to trzeba zaakceptować, ok? To jest taki bardzo, ale to bardzo ważny element. Czy jak będę miała pięćdziesiąt lat, sześćdziesiąt lat, siedemdziesiąt lat, no to jeden rok to jest jedna siedemdziesiąta. Rozumiesz? Czyli mówi się, że po pięćdziesiątce się, się dzieje to, że dzieje się tak jakby taka, takie poczucie równi pochyłej, ale to nie musi tak być, to jest kwestia tego, w jaki sposób nauczymy się zarządzać sobą w czasie. To jest takie bardzo ważne. Więc pierwsze to jest zrozumienie, jest inne odczuwanie czasu na przestrzeni lat i życia. I to jest zupełnie normalne i to jest okej. Druga kwestia to jest to, że my mamy tylko dwadzieścia cztery godziny na dobę i w skali doby jest on nam dany sprawiedliwie. Czyli długość życia mamy różną, nie? I część osób żyje krótko, część osób żyje długo, część dba o siebie i żyje krótko, część nie dba o siebie i żyje krótko, część dba o siebie i żyje długo, część nie dba o siebie i żyje kró-, długo. Wiecie, o co chodzi. Więc tutaj są pewne zależności, że ja jestem fanką tego, żeby dbać o siebie jak najbardziej, żeby mieć takie poczucie, robię wszystko, co mogę, z tym, co mam, tu, gdzie jestem, żeby wydłużyć sobie jakość życia i długość życia, bo żyć długo to jeszcze nie, nie, nie o to chodzi do końca, to chodzi o to, żeby żyć, do, wiek nas nie określa, określa nas stan zdrowia, nie? Określa nas samopoczucie, to jak się czujemy. Ale to tylko też tak zaznaczyć, że nie skupiamy się na tym, ola Boga, ola Boga, ile będę żyć lat, żyję za każdym razem tak, jakbym miała dożyć sto dwudziestki, a jednocześnie pamiętając o tym, żeby nie odkładać życia na później, bo nie wiem, ile dożyję. Nie? To jest takie bardzo ważne. Ja bardzo często uczyłam przez, przez te wszystkie lata różnych osób, z którymi pracowałam, jednego, że nie zrezygnuję z dzisiaj na rzecz jutra. Co mam na myśli? Wiele osób się zacharowuje, czyli wiele osób. Są osoby, które bimbają sobie strasznie, ale są osoby, które się zacharowują na zasadzie ja po czterdziestce to będę już rentierem, po pięćdziesiątce, albo wtedy sobie odpocznę, albo po sześćdziesiątce, rozumiesz, nie? Czyli robię sobie taką presję na zasadzie teraz zapindzielam tak na maksa, na maksa, na maksa, nie szanując zdrowia, nie dbając o relacje z innymi, nie dbając o pewien balans. Mm. I później to się kończy tak, że, że albo się kończy tak, że nie dożywamy, albo kończy się tak, że już nie mamy siły na pewne rzeczy, albo kończy się tak, że pewne rzeczy nam już nie sprawiają radości. Bo to hasło, które powtarzałam często, że nie zrezygnuję z dzisiaj na rzecz jutra, oznacza, że każdy czas ma swoje barwy. Czyli ja nigdy więcej nie będę miała czterdziestu sześciu lat, tylko będę miała przez te dwanaście miesięcy od września. No i ma, posiadanie tego wieku ma pewne swoje barwy. Nie? Czyli inne rzeczy robimy, jak jesteśmy dwudziestolatkami, inne jak jesteśmy trzydziesto, czterdziesto, pięćdziesięcio i tak dalej. Inne mamy, nie wiem, nasze dzieci <clears throat> nigdy nie będą miały więcej tyle lat i każdy wiek, jeżeli chodzi o dziecko, też ma swoją barwę, prawda? Czyli A, czyli w momencie, w którym chcemy zrobić na zasadzie, to teraz, kochani, mówimy do dziecka, to ja teraz muszę dużo pracować, żebyś miał na, na to, na tamto, na siamto, super fajnie, ale to trzeba złapać balans i zaraz do tego będę przychodziła. Dlatego, że nasze dzieci, jak mają roczek, dwa, trzy, pięć, piętnaście, dwadzieścia, każdy wiek ma swoją barwę. Każdy. A prawda jest też taka, że z wiekiem coraz mniej nas potrzebują, dlatego że nawet dobrze jakby nas coraz mniej potrzebowały, dlatego że mają swoich przyjaciół, mają swoje życie, no dobrze by było, żeby w pewnym momencie się wyprowadzili z domu i tak dalej. Więc przegapienie tego też dzieciństwa też jest bez sensu. I teraz, jak to zrobić, żeby mieć balans, mieć czas dla siebie, na pasję, żeby mieć czas na, mm, dla bliskich, dzieci, partnera, partnerki, żeby mieć czas na pracę, bo przecież pieniądze są tak istotne, bo bez pieniędzy, że bez pieniędzy jest absolutnie trudno żyć, no ani żyć, ani umierać, ani dbać o siebie, ani zapewnić dzieciom start, ani sobie normalne życie. No trzeba mieć pieniądze. Więc jak to zrobić, żeby mm, złapać w tej dobie takie, jakby takie organizacji siebie, żeby faktycznie wydobyć z, z tego życia jak najwięcej. Po pierwsze, trzeba zaakceptować fakt, że czasem nie da się zarządzać. Możemy zarządzać tylko sobą w czasie. Czas nie jest takim zasobem, którym da się zarządzić w rozumieniu tego, że my go nie możemy przesunąć, nie? To ja dzisiaj coś tam, a przesunę w przyszłym tygodniu, będę miała już dobę nie dwudziestoczterogodzinną, tylko czterdziestoośmiogodzinną, nie? Bo sobie przesunę zasób, tak? Albo sobie coś pozmieniam, po, po, pożongluję tym czasem. Nie. Mogę żonglować sobą w czasie, nie mogę żonglować czasem. To jest bardzo ważny element. Druga bardzo ważna rzecz jest taka, że trzeba nauczyć się podejmować, czy trzeba zaakceptować fakt, że w dzisiejszej dobie, kiedy jest tak dużo wszystkiego, tak dużo bodźców, tak dużo możliwości, tak dużo opcji, tak dużo o Jezu, to trzeba nauczyć się rezygnować, trzeba nauczyć się odmawiać z komfortem, rezygnować z komfortem, nie chcieć, wiedzieć, widzieć i w ogóle. Kiedyś, ja nie pamiętam, nie pamiętam dokładnie tej statystyki, ale kiedyś się mówiło, że mm, to chyba w średniowieczu było, nie pamiętam, że w średniowieczu przez całe życie ludzie mieli tyle, ile, ile, tyle informacji, ile przez miesiąc teraz. Nie wiem teraz, czy jakby sprawdzić statystykę obecną, czy ilość informacji, która jest nam dostarczana, to czy by nie było w ciągu doby, nie? Dlatego, że zwróć uwagę, mamy social media, mamy TikToki, YouTuby, Xy, po prostu Facebooki i tak dalej. To jest źródło informacji, ale też źródło zapychaczy czasu, to jest źródło bodźcowania nas. Mamy reklamy, mamy telewizję, mamy świat, mamy mnóstwo różnych rzeczy, które nas bodźcują i chcą zabrać naszą uwagę.
Jak jest zrobione są um, seriale na Netflixie? Ja powiedziałam, że jestem kinomaniakiem, bo jestem. Ja uwielbiam dobre, dobre kino, uwielbiam dobre filmy. I kiedyś właśnie się śmiałam z tego i analizowałam właśnie pod tym kątem, że tam jest mnóstwo mądrych, dobrze opłacanych głów, które robią w taki sposób te wszystkie filmy i seriale, żeby nie dało się od nich oderwać, dlatego że one zawsze kończą się w takim momencie i tak budują napięcie, że kończymy jeden odcinek, mówimy sobie, no jeden odcinek, jeden, a potem jest, no ale jak? No ale przecież, Jezu, no ale ja muszę wiedzieć co. I ile znasz takich osób, być może sama, sam do nich należysz, że jak ktoś włącza serial, to już łyka cały sezon, nie? W weekend, w, w tydzień, generalnie po prostu pach, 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 pach. No i wszystko super. No ale Netflix, jak obejrzymy jeden sezon czegoś albo jeden serial, to co nam robi? Podpowiada nam kolejne. Co więcej, teraz to już nawet wysyła maile. No, tego nie widziałeś, a takie jest i w ogóle. Czyli jest mnóstwo mechanizmów w, we wszystkich internetowych rozwiązaniach, które wołają o naszą uwagę. Ale to nie są mechanizmy, które się troszczą o nas. To są mechanizmy, które wysysają nas z czasu, energii, zasobów, sterują nami pod kątem tego, żebyśmy spędzali czas właśnie tu, a nie indziej. I teraz w momencie, w którym chcemy, żeby nasza doba się rozciągnęła, żeby nasza doba była, była faktycznie prowadziła nas do naszego życia bardziej, to musimy nauczyć się odpowiadać sobie na pytanie, które ja zresztą już kilka razy zadawałam w tych live'ach. Znaczy, po pierwsze musimy wiedzieć, jakie ma być nasze życie, tak? Czyli ja muszę wiedzieć, czego ja chcę od życia i czego ja nie chcę od życia. I to jest takie ćwiczenie dla Ciebie do zrobienia. Wypisz sobie, czego chcesz od życia, a czego nie chcesz, nie? Mm, dlatego, że to jest bardzo, ale to bardzo pomocne. Dlatego, że wtedy, jak już wiemy, czego chcemy, a czego nie chcemy, to nie chcę biedy na przykład, chcę mieć swobodę kupowania różnych rzeczy, nie chcę być samotna, samotny, chcę mieć fajnych ludzi wokół siebie, tak, chcę mieć dobrą rodzinę, chcę być zdrowa, nie chcę chorować, nie? No wypisujesz sobie wszystkie takie rzeczy. I wtedy, jak masz dobę i masz te dwadzieścia cztery godziny, no to trzeba ją podzielić, tak? Różne są metody dzielenia doby i w zależności od tego, jaką mamy pracę, to możemy to, to różnie podzielić. Natomiast jest taka metoda trzy razy osiem i ona może być też dla Ciebie pomocna, czyli że osiem godzin powinniśmy spędzić podczas snu, osiem godzin to na rzeczy związane z zarabianiem, a osiem godzin na wszystkie rzeczy związane prywatne. I to jest trudny bardzo podział, bo ja nie lubię takich równych podziałów, bo one są bardzo, bardzo uzależnione od tego, na przykład, nie wiem, rodzic małych dzieci w życiu nie jest w stanie się w to wkomponować, bo po pierwsze trudno mu spać osiem godzin, bo, bo śpi w rytmie dziecka. Po drugie, no bardzo często, ale wtedy na przykład nie pracuje. A jak pracuje i, i ten, i, i mimo wszystko i pracuje, i, i, i ma małe dziecko, no to jeszcze bardziej mu się rozjeżdża ta doba, więc tutaj nie ma takiej złotej recepty, która ja ci powiem, to jest, nie, ja absolutnie nie jestem fanką tego, co lata po internecie na zasadzie stosuj takie, takie recepty. Natomiast odpowiadając sobie na pytanie, czego chcesz i czego nie chcesz, i odpowiadając sobie na pytanie, co musisz w dobę upchnąć, żeby mieć to, co chcesz i nie mieć tego, czego nie chcesz, to nagle zaczynamy inaczej podejmować decyzje. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że dla, dla przykładu, no może nie jesteś w stanie spać osiem godzin, ja nie jestem. Ja nawet nie mam czasu tyle, żeby spać, a poza tym chyba bym nie chciała. Mm. No ale jesteś w stanie spać na przykład efektywniej sześć i pół, siedem, siedem i pół, nie? Przyjmijmy siedem, że to jest taka dobra liczba, a sześć i pół to jest podobno minimalna. Czyli wtedy odpowiadasz sobie na pytanie, to co ja muszę zrobić, żeby spać efektywnie sześć i pół godziny, bo spanie spaniu nierówne. Czyli żeby mój sen był głębszy, bardziej regeneracyjny i żeby, żeby się wysypiać, nie? Co ja muszę zrobić? I do tego sobie dopowiadasz, bo to naprawdę chodzi o pewną, nie tylko to, żeby coś robić, tylko żeby robić rzeczy właściwe właściwie. Jeżeli jesteś na takim etapie, że właśnie na przykład masz małe dziecko, dzisiaj będzie chyba trochę dłużej niż piętnaście minut, ale postaram się szybko. Jeżeli masz małe dziecko i nie jesteś w stanie nawet spać te sześć i pół godziny, to nie lamentuj, ojej, ojej, e, bo, bo, bo ja teraz się nie mogę wyspać w ogóle, ja znam takie mamy, one chodzą, takie zombie i takie w ogóle. Kurka wodna, celebruj fakt, że masz dziecko i odpowiedz sobie na pytanie, nie każdy jest w stanie mieć dziecko, nie każdy może mieć dziecko, nie każdy ma ten przywilej i ten, to błogosławieństwo, więc zaakceptuj fakt, że przez pewien okres twojego życia, wtedy kiedy twoje dziecko jest w takim, w takim, a nie innym wieku, będziesz spać mniej, kropka. I co możesz z tym zrobić, żeby zwiększyć efektywność? Zastanów się, co możesz zrobić, żeby twoje dziecko spało lepiej i zastanów się, co możesz zrobić, żebyś ty spała lepiej. Żebyś ty spał lepiej. I tyle. Czyli za każdym razem nie rozkminiamy tego, czego nie mamy, czego nie możemy i w ogóle, tylko za każdym razem zadajemy sobie pytanie, jak mogę zwiększyć efektywność tego, co robię? Gdzie mogę przestać marnować czas, ja mogę zwiększyć efektywność tego, co robię, tak? Bo jeżeli chodzi o nasze głębsze spanie, no to ja na przykład piję specjalny suplement, który mi pomaga, kto będzie zainteresowany, to na priv proszę, który mi pomaga zasypiać i spać głębiej, bo ja mam nadmiar energii i za dużo, zawsze mam wyzwanie z tym, żeby iść spać na czas. I, i często się budziłam wcześniej w nocy, teraz już wyregulowałam się i, i mi to służy. Czyli i w momencie, w którym masz na przykład twoje dziecko i ono też śpi w jakimś zwariowanym tempie, no to jest w jakimś zwariowanym rytmie, no to jasne, na pewne rzeczy mamy wpływ, na pewne rzeczy nie mamy wpływu. Dzieci nie mają takiego magicznego guziczka, żeby je wyłączyć, natomiast są pewne techniki i sposoby rozwiązania na to, żeby dziecko spało lepiej. Tak? I to jest też twoja rola, twój brak nerwowości, to jest to, że mm, dla przykładu, nie wiem, nie bombardujesz, u wielu ludzi Kataryna leci non-stop, czyli telewizor leci non-stop. A jak dziecko ma być spokojne, jak jest non-stop bombardowane tym, tym światłem i tymi zmieniającymi się obrazami i tak dalej. No to jest w ogóle historia, jakby tutaj można by było godzinami mówić na ten temat, w jaki sposób można poprawić rytmy dziecka i jakość snu dziecka, ale to tym się nie zajmujemy teraz i od tego są eksperci z tego zakresu, więc możesz poszukać tego na przykład na YouTubie. Mm, czyli to jest jeden temat, spanie, czyli jak mogę zwiększyć efektywność, jak mogę zwiększyć w ramach mojej rzeczywistości. Druga rzecz, praca. No to jeżeli ktoś jest na etacie, wiecie bardzo dobrze, kto mnie zna, ja nie jestem fanką etatu w ogóle, bo to jest oddawanie, oddawanie czasu za, za godziny i, i nie, ale jeżeli już jesteś na etacie, to, no to i nie wiem, musisz dojeżdżać, musisz coś robić, no to możesz się zastanowić, jak możesz zoptymalizować drogę dojazdu i powrotu i połączyć ją z czymś fajnym, na przykład z rozmawianiem przez telefon z przyjaciółmi, z bliskimi, po to, żeby budować relacje, żeby już ten czas dojazdu wykorzystać, albo uczyć się języków, albo robić coś efektywnego, a nie tempo słuchać muzyki. Ja już dawno, rzadko bardzo słucham muzyki, dlatego że doba nie jest z gumy, nie? Czyli robić coś efektywnego w tym czasie, niekoniecznie efektywnego na poziomie muszę się uczyć, szkolić, ale mogę na przykład budować relacje, mogę pielęgnować relacje, mogę dbać o bliskich wtedy, jak jadę w trasie, nie? Jak jadę w jedną i w drugą stronę. Jeżeli nie mam pracy na etacie, no, albo pracuję zdalnie, albo whatever, no, czyli mam jakąś większą elastyczność, no to mogę się zastanowić, w jaki sposób, bo osoby, które pracują na przykład zdalnie, no nikt ich tam nie rozlicza, że one osiem godzin siedzą przed tym kompem. Czyli w jaki sposób mogę zwiększyć efektywność mojej pracy, czy w takiej pracy, jak ja robię, że jestem w ogóle sobie sterem, żeglarzem, okrętem, czy w takiej pracy, jak jesteś na etacie, ale zdalnie, czyli masz pewną elastyczność robienia różnych rzeczy w międzyczasie, to w jaki sposób możesz zwiększyć efektywność tego, co robisz, w jaki sposób możesz, możesz mm, pracować szybciej, pracować lepiej, pracować efektywniej, bo też były takie badania i one udowodniły, że ludzie spędzający osiem godzin w pracy to pracują z dwie i pół efektywnie, nie? Czyli masz przestrzeń, tak? Ale znajdź sobie taką pracę, która wynagradza Cię za efektywność, bo wtedy masz większą mobilizację do tego, żeby być efektywną, efektywnym. Jeżeli chodzi o, o sporty, o dbanie o siebie, o relacje, no nie mamy czasu, mamy, nie mamy jakby doby z gumy, cały czas będę to powtarzać, no ale ktoś powie, nie mam czasu ćwiczyć, bo mam małe dzieci. No to kurka wodna, wymyśl sobie ćwiczenia, które możesz robić z małymi dziećmi. Biegaj z nimi, tarzaj się po, po dywanie, włączcie sobie wtedy YouTube'a jakieś wspólne zabawy, potańczcie, włączcie sobie, nie wiem, coś, co możecie właśnie razem po, powygłupiać się i tak dalej. Potraktuj to, że to jest twój trening. Ale zrób go jakoś sensowniej. Nie wiem, sprzątasz, musisz sprzątać w domu, nie masz tego przywileju, żeby mieć sprzątaczkę, albo nie chcesz mieć tego przywileju, no to załóż sobie, kup sobie lekkie odważniczki na, na ręce, na, na nogi i w momencie, w którym szorujesz, potraktuj to jak trening. Wykorzystuj takie drobne rzeczy, czyli optymalizuj tam, gdzie się da optymalizować. Mm.
Nie masz czasu dla swojego partnera, partnerki, może jesteście w stanie razem coś porobić, ale znajdź na przykład minimum te pół godziny dziennie, gdzie jesteście tylko wy, tylko cztery oczy i w ogóle nikt wam nie przeszkadza, czyli jakość, nie ilość jest nieraz ważniejsza i to powoduje, że się nie zatracamy. Czyli podsumowując, tak naprawdę wiele osób, bo bardzo dużo osób do mnie przychodzi właśnie z tym, ale ja nie mam czasu, ja nie mam czasu, ja nie mam czasu. Wiele osób, tak jak analizuję te, te osoby, które mówią, że nie mają czasu, one mają mnóstwo przestrzeni do tego, żeby, żeby mieć ten czas. A natomiast po pierwsze muszą wiedzieć czego, czyli jak chcesz zoptymalizować swój czas, to musisz wiedzieć, czego chcesz, a czego nie chcesz. A potem ważne jest, żeby zacząć sobie zadawać pytanie, czy to mnie przybliża, czy to mnie oddala. Jak ktoś mnie widzi w internecie, to ja non-stop świecę w internecie, ale ja w ogóle nie chodzę po internecie, w ogóle. Jak czegoś szukam, tylko wtedy, jak z kimś rozmawiam, tylko wtedy, ale nie wiem, co u kogo słychać. I ja wiem, że to jest tak, że jak wchodzimy na TikToka, Instagrama czy gdziekolwiek, to się zaczynamy zatracać. I wtedy ty, jak chcesz, żeby twoje życie było bardziej, jak chcesz, żeby twoje życie, faktycznie twoja doba była sensowna, a nie przepalona, żeby nie mieć takiego poczucia, że przepalasz życie, to, to trzeba umieć sobie powiedzieć stop, trzeba umieć ugryźć się w palec i trzeba umieć po prostu przestać robić rzeczy, które cię oddalają od tego, co jest dla ciebie ważne, a nie przybliżają. Dlatego, że nie da się wiedzieć wszystkiego, nie da się widzieć wszystkiego, nie da się być wszędzie. Musisz podjąć decyzję, czego chcesz, czy jakie kompetencje chcesz mieć, jakie zasoby, czyli jaką pracę musisz wykonywać, żeby mieć dany standard życia, jakie chcesz mieć relacje i z kim, i zacząć po prostu robić sensowne kroki, ale nie skupiając się na tym, czego nie masz, nie skupiając się na tym, ola Boga, bo inni mają więcej czasu, albo tego, albo tamtego, albo siamtego. Nie, skupiasz się zawsze na sobie, reflektory na siebie i zawsze sobie odpowiadasz na pytanie, co ja, biorąc odpowiedzialność za siebie, co ja mogę zrobić dzisiaj, żeby mój dzień był efektywniejszy? Z czego powinnam zrezygnować? Łap się na tym, ale z radością, nie na zasadzie, o ja głupia, znowu siedzę i scrolluję. Co, co, co mogę robić, żeby, z czego mogę zrezygnować, żeby, żeby robić rzeczy, które są dla mnie ważne? Jak mogę połączyć te rzeczy, które robię, z tym, żeby było to efektywniejsze? Ja dla przykładu w moim zamiłowaniu do seriali, do takich rzeczy, ja jak ćwiczę w domu, no to sobie zawsze coś puszczam. Czasem nawet na siłowni sobie coś puszczam, jak idę po schodach albo po bieżni. Albo jak my jemy z Iwo, bo Iwo też jest kinomaniakiem, teraz oglądamy akurat Suitsa, to ja oglądam z nim, jemy i oglądamy, niby teoretycznie powinno się rozmawiać w ogóle, bójdy na resorach. Jak się ogląda coś wartościowego, a nie, że każdej swojej komórce, to to jest bardzo wartościowa rzecz, bo my sobie oglądamy razem Suitsa i ja przy okazji w garniturach Ja przy okazji tłumaczę mu pewne mechanizmy, tłumaczę mu pewne zachowania, tłumaczę mu pewne rzeczy, pokazuję mu, jak to może przełożyć na siebie. I to jest ultra cenne. Mamy czas wspólny, robimy to, co kochamy, też oglądamy, a, a przy okazji jeszcze on się uczy i nie wiem, albo się, jak już skończymy jeść i sobie dokończamy, to, to się przytulamy, whatever, no to po prostu da się takie rzeczy, fajne rzeczy ze sobą robić, tylko trzeba przestać narzekać, wziąć odpowiedzialność, znać odpowiedź na pytanie, czego chcę, czego nie chcę i nauczyć się dokonywać wyborów każdego dnia, co chcę robić, a czego nie chcę robić, bo mm, to zdeterminuje jakość naszego życia. To będzie decydowało o tym, co, jak będzie w przyszłości. No i ja oczywiście zawsze będę namawiała do tego, żeby budować dochód, który z czasem staje się pasywny i który ma dźwignię czasu, dlatego że jak ja teraz do Was tutaj mówię, to ileś osób, które jest u mnie w zespole, robi swoją robotę i mimo wszystko jakby biznes się, biznesy się budują, bo to nie jeden. Więc jak Ci brakuje takiej pracy, to może warto też się zastanowić nad tym i tu Cię zapraszam do siebie, jak Ci brakuje, a brakuje takich opcji, to ja mam trzy do wyboru. Więc podsumowując, Twoje życie w Twoich rękach, jak przestaniesz narzekać i będziesz się skupiać na tym, co masz, a czy nie, czego nie masz, będziesz, mm, będziesz, będziesz dobrze wykorzystywać te zasoby, to zobaczysz, jak Twoje życie się zmieni. To był drugi klucz do tego, co może blokować Cię w zarabianiu. Jutro punkt trzeci z pięciu. Jeżeli nie znasz poprzednich, poprzednich, to zapraszam Cię. Na Instagramie jest wszystko. Na, Tik-, na TikToku nie ma jeszcze nic. Mam nadzieję, że dzisiejszy mi się za-, zapisze, ale na moim Instagramie i na moim YouTubie są wszystkie live'y od początku, kiedy nadaję, więc zapraszam Cię do obejrzenia wstecznych. Pięknego dnia, wspaniałości i do zobaczenia jutro o dziesiątej zero jeden, ale mi się zatrząsł świat. No i teraz muszę powłączyć tego wszystko. Buziaki.